Po wakacjach rusza budowa nowej plaży miejskiej. W przetargu wyłoniony już został wykonawca, który zrealizuje zadanie pod nazwą Zagospodarowanie turystyczne i rekreacyjne brzegów Jeziora Niskie Brodno w Brodnicy. Środki finansowe Urząd Miejski w Brodnicy pozyskał z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Udało się uzyskać dofinansowanie i to niemałe, bo aż w kwocie 4 533 tysiące. Całość tego zadania będzie kosztowała 5 688 tysięcy złotych.
Nowa infrastruktura będzie połączona z obecną plażą pomostem. W planie jest również budowa wieży skoków, ścianki wspinaczkowej, pomostu dla wędkarzy, slipu czy też wodnego placu zabaw.
Powstanie tu druga plaża, która będzie połączona z plażą obecnie istniejącą. Połączenie to będzie wielkim pomostem i na tym pomoście również będzie znajdowała się wiata widokowa, kryta wiata widokowa na nasze piękne jezioro. Oprócz tego na terenie, którym się znajdujemy, powstaną takie inwestycje jak wodny basen dla najmłodszych, czyli będzie to bezpieczna kąpiel. Basen będzie miał prawie 140 metrów kwadratowych. Pomosty będą najdalej wysuniętymi pomostami na obszarze naszego jeziora. Będą one podzielone na dwie tercje. Pierwsza będzie dla najmłodszych, druga natomiast będzie dla osób starszych. Oprócz tego znajdzie się tutaj na terenie tego pięknego obiektu rekreacyjnego ścianka wspinaczkowa, jak również skocznia do wody. Oprócz tego również będą zjeżdżalnie dla najmłodszych. Ponadto, drodzy Państwo, zostanie wybudowany nowy hangar z zapleczem technicznym, biurowym, jak również sanitariaty. Będą również wybudowane nowe przebieralnie. Ponadto, drodzy Państwo, będzie nowy parking, będzie wiata grillowa dla tych, którzy będą chcieli tutaj sobie mile spędzić czas. Będzie wyznaczony teren do ćwiczeń, jak również do różnego typu rekreacji, tych wodnych, ruchowych i spacerowych.
Prace budowlane ruszą na początku września. Nowy obiekt gotowy będzie na koniec czerwca 2021 roku.
Ekolodzy stwierdzili, że tutaj lęguje i przebywa chroniony ptaszek o nazwie bączek i w związku z tym, no, żeby tutaj dopełnić tych wszystkich wymogów środowiskowych, jesteśmy zobligowani do tego, żeby zapewnić wylęg tego chronionego ptaka. Stąd, mówię, termin rozpoczęcia prac od września.
Trwa budowa ścieżki pieszo-rowerowej od Ronda Warszawskiego w Brodnicy do Osieka. Ścieżka będzie miała prawie 7 km długości. Zbudowana będzie z nawierzchni asfaltowej o szerokości 2,5 metra.
Inwestycja swym zakresem obejmuje budowę ścieżki pieszo-rowerowej o nawierzchni asfaltowej, budowę oraz przebudowę zjazdów, budowę, przebudowę przepustów, modernizację istniejącego odwodnienia, wycinkę krzewów oraz drzew, a także rozbiórkę tych elementów infrastruktury, które kolidują z realizowaną inwestycją.
Inwestycja realizowana jest przez gminę Brodnica w partnerstwie z gminą miasta Brodnica oraz Osiek.
Z uwagi na pojawienie się możliwości zwiększenia dofinansowania do wysokości 85% wartości tego zadania, postanowiono złożyć kolejny wniosek o dofinansowanie tej inwestycji. Obecnie trwa weryfikacja projektu. Po uzyskaniu zgody i przyznaniu dofinansowania wkład własny partnerów odpowiednio zostanie zmniejszony proporcjonalnie do długości odcinków przebiegających przez poszczególne gminy.
Przetarg na realizację zadania rozstrzygnięty został pod koniec ubiegłego roku. Koszt inwestycji to prawie 4 900 000 złotych.
Na dzień dzisiejszy wykonano około 30% zaplanowanego zadania inwestycyjnego. Plac budowy został przekazany wykonawcy w styczniu bieżącego roku. Zadanie zakończy się do końca czerwca roku 2021.
Trwają prace konserwatorskie na elewacji frontowej ściany zachodniej Brodnickiej Fary.
Te prace zakończą się w bieżącym roku. Są to prace kosztowne, pracochłonne.
Urząd Miejski w Brodnicy od wielu lat dofinansowuje tego rodzaju prace. W tym roku w drodze konkursu ofert na wsparcie zadań publicznych w sferze kultury i sztuki, ochrony dóbr kultury i dziedzictwa narodowego w 2020 roku przeznaczył 200 tysięcy złotych.
Bardzo chcę podkreślić i za co chcę podziękować, zawsze możemy liczyć również na wsparcie władz miasta za pośrednictwem Brodnickiego Stowarzyszenia Kultury.
Dzięki dotacjom zewnętrznym Brodnicka Fara od 10 lat może realizować prace m.in. przy elewacji zewnętrznej kościoła.
Od 2010 roku tutaj realizujemy pracę przy elewacji gotyckiej fary. Usunęliśmy zniszczone, wykruszone spoiny oraz uzupełniliśmy je zaprawą wapienno-tresową. Wymieniliśmy zniszczone cegły lub oczyszczaliśmy te, które są istniejące i nadawały się do tego, aby dokonać przy nich stosownych prac. Dokonaliśmy hydrofobizacji powierzchni poziomych i skośnych. Usunęliśmy także na części obiektu, wokół części obiektu betonową opaskę wokół kościoła farnego.
W planach jest dalsza konserwacja zabytku, tym razem w południowej części kościoła.
Przed nami pozostała do zrealizowania także konserwacja południowej elewacji korpusu nawowego części wschodniej. Zabytkowe cenne witraże muszą zostać poddane konserwacji i zabezpieczone dodatkowym oszkleniem zewnętrznym i powłoką antyrefleksową. Przeprowadzona zostanie konserwacja drzwi i zegara słonecznego oraz resztek tynku, być może właśnie gotyckiego, pod daszkiem. Na przedmiotowy zakres prac został złożony wniosek do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego jesienią ubiegłego roku. Niestety wniosek nie uzyskał wsparcia finansowego, w związku z czym przed nami kolejne wyzwanie na przyszły rok planowanych inwestycji, których koszt szacujemy na około 250 tysięcy złotych.
Z miejskiej dotacji korzysta również klasztor Ojców Franciszkanów w Brodnicy, gdzie w tym roku wykonany zostanie remont dachu na prezbiterium świątyni. Zakończył się rok szkolny. Do nauczycieli, rodziców, a przede wszystkim dzieci i młodzieży zwróciła się szefowa brodnickiej oświaty Małgorzata Świtalska.
Drodzy absolwenci brodnickich szkół podstawowych, w imieniu burmistrza Brodnicy, pana Jarosława Radacza oraz własnym pragnę złożyć Wam serdeczne gratulacje w związku z otrzymaniem świadectw ukończenia szkoły podstawowej. Kończycie szkołę w nowej, nieznanej nam wszystkim dotąd rzeczywistości. Jestem przekonana, że wiedza i umiejętności, które zdobyliście w ciągu 8 lat, dadzą Wam dobre podstawy do kontynuowania nauki w wybranej szkole ponadpodstawowej. A ukształtowane kompetencje pozwolą Wam odnaleźć się nie tylko w nowej szkolnej rzeczywistości, ale także z zadowoleniem i satysfakcją funkcjonować w życiu osobistym. Życzę Wam tylko dobrych zdarzeń. Pozostałym uczniom gratuluję osiągniętych wyników. Mam nadzieję, że są one na miarę Waszych możliwości, a może czasami nawet je przewyższają, że spełniły Wasze oczekiwania. Osiągnięte przez Was, ukształtowane w tym roku kompetencje informatyczne i umiejętność uczenia się zaskoczyły niejednego oświatowego decydenta. Gratuluję Wam. Dziękuję pracownikom pedagogicznym i niepedagogicznym naszych szkół i przedszkoli za codzienne zaangażowanie w funkcjonowanie szkoły. Jestem pełna szacunku i uznania dla Państwa wysiłków wkładanych w budowanie zdalnej szkoły. Wiem, jak trudne były początki, ile to Państwa kosztowało, ale dzisiaj jestem dumna, jak funkcjonuje brodnicka zdalna szkoła, a to jest Państwa zasługa. Dziękuję kadrze kierowniczej.
To na Państwu zawsze spoczywał obowiązek i odpowiedzialność za organizację pracy szkoły, a ostatnie tygodnie nie były łatwe. W ocenie organu prowadzącego stanęliście Państwo na wysokości zadania. Dziękuję. Nieodzownym elementem funkcjonowania szkoły są rodzice. Państwa zaangażowanie w codzienną działalność szkoły zawsze było widoczne, ale w ostatnich tygodniach szczególnie. Stąd też kieruję do Państwa szczególne słowa podziękowania za współpracę, za zaangażowanie, za zrozumienie i cierpliwość. I wiem, jak bardzo cieszycie się Państwo z tych wakacji. Wszystkim życzę przede wszystkim zdrowych, a potem pogodnych i bezpiecznych wakacji. Do zobaczenia w nowym roku szkolnym.
Od 1 lipca czynna będzie strzeżona plaża miejska zarządzana przez Ośrodek Sportu i Rekreacji w Brodnicy. Nad bezpieczeństwem plażowiczów czuwać będzie trzech ratowników.
Kąpielisko będzie czynne od godziny 10 do 18.
Przed skorzystaniem z atrakcji wodnych warto przypomnieć sobie zasady bezpieczeństwa.
Osoby, które przychodzą na plażę, zobowiązane są, jak powiedziałem wcześniej, do zapoznania się z regulaminem, wchodzą do wody, nie wchodzimy nasłonecznieni, nie spożywamy alkoholu, badamy grunt wody, pytamy się ratownika, gdzie można pływać, jak kąpiel jest bezpieczna, jak skutecznie dopłynąć do brzegu. Oczywiście osoby małoletnie zakrywamy im części głowy chusteczką albo czapką na główkę, wypijamy duże ilości wody.
Na plaży obowiązywać będzie dystans społeczny spowodowany epidemią koronawirusa.
W tym roku na kąpielisku będą obowiązywały zaostrzenia koronawirusa. Mam na myśli tutaj opalanie się, odległość między 2 metry, kąpiel w wodzie. Też powinniśmy stosować się do tego. Na kąpielisku są zlokalizowane sanitariaty, w środku dezynfekcja jest wskazana dla osób, które będą z tego korzystały.
Związek Miast Polskich przygotował informację o sytuacji finansowej polskich samorządów.
Od 30 lat samorząd zmienia Polskę lokalną i regionalną. W spocie rządowym zawarto prawdziwe liczby, ale w oderwaniu od kontekstu, przemilczając istotne dane, które dopiero razem tworzą.
Film odnosi się kolejno punkt po punkcie do informacji przedstawionych w spocie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
Od 30 lat samorząd zmienia Polskę lokalną i regionalną. W spocie rządowym zawarto prawdziwe liczby, ale w oderwaniu od kontekstu, przemilczając istotne dane, które dopiero razem tworzą prawdziwy obraz sytuacji samorządu. Cała prawda o samorządzie to nie tylko strona przychodowa, ale także wydatkowa.
Samorządy to jedna z najistotniejszych instytucji polskiej demokracji.
I dlatego rząd PiS zapewnił samorządom wsparcie, jakiego nie otrzymały nigdy wcześniej. Do samorządów trafiła rekordowa ilość pieniędzy.
Faktycznie, w ostatnich latach dochody samorządu z PIT i CIT dzięki dobrej koniunkturze gospodarczej wzrosły o 22 miliardy złotych. Jednak m.in. z powodu niekorzystnej polityki rządu bieżące koszty funkcjonowania samorządu wzrosły w tym samym czasie aż o 41,5 miliarda złotych.
Na przykład Warszawa otrzymała dzięki temu 2 miliardy 400 milionów złotych więcej niż w 2015 roku.
Choć podatkowe dochody Warszawy wzrosły o 2,4 miliarda, bieżące koszty działania wzrosły jeszcze bardziej, aż o 3,4 miliarda złotych.
Kraków 750 milionów.
Podatkowe dochody Krakowa wzrosły o 750 milionów, ale bieżące koszty działania aż o 1 200 milionów złotych.
Wrocław 600 milionów złotych więcej.
Podatkowe dochody Wrocławia wzrosły o 550 milionów, ale bieżące koszty działania aż o 750 milionów złotych.
Dzięki rządowi szkoły zarządzane przez samorządy otrzymały aż 47 miliardów złotych z subwencji oświatowej.
Jednak bieżące koszty funkcjonowania szkół wyniosły aż 75 miliardów złotych, czyli to właśnie samorządy musiały dopłacić 28 miliardów złotych do systemu oświaty.
Tylko w Warszawie to o ponad pół miliarda złotych więcej niż w 2015 roku.
Warszawa otrzymała w roku ubiegłym o 500 milionów złotych więcej z subwencji szkolnej niż w roku 2015, ale musiała zwiększyć w tym samym okresie wydatki na szkoły aż o 1 360 milionów złotych. W wyniku rządowej polityki edukacyjnej udział samorządów w ponoszeniu kosztów rośnie. Tym samym ograniczona zostaje możliwość inwestowania w infrastrukturę, obiekty sportowe, mieszkania komunalne.
Z Funduszu Dróg Samorządowych wybudujemy aż 10 tysięcy kilometrów nowych dróg.
Rząd utworzył Fundusz Dróg Samorządowych, na który obiecał w roku 2019 kwotę 10 miliardów złotych. Ostatecznie zapowiedziano dotację w wysokości 3,8 miliarda złotych, z czego z powodu fatalnego zarządzania funduszem udało się wykorzystać tylko 615 milionów złotych. Z hucznie zapowiadanego hasła
Wybudujemy aż 10 tysięcy kilometrów nowych dróg.
udało się zgromadzić budżet na 500 kilometrów dróg. To cała, a nie częściowa prawda o rządowym wsparciu dla samorządów w ostatnich 4 latach. A prawdziwe kulisy sukcesu polskiego samorządu to wielkie wsparcie społeczności lokalnych i ciężka praca samorządowców.